I znów jesteśmy obcymi. Nie dlatego, że zapomnieliśmy, ale dlatego, że pamiętamy zbyt dokładnie. Znam każdy ton twojego śmiechu, każde słowo, które wypowiadałeś półszeptem. Ty znasz moje spojrzenie, kiedy coś mnie bolało, ale udawałam, że wszystko jest dobrze. Znamy swoje sny, swoje słabości, swoje sekrety. A jednak mijamy się jak przechodnie na zimnej ulicy. Nie ma już my. Jest tylko ty, gdzieś tam. I ja. I ja. Tutaj. Trochę silniejsza, trochę cichsza. Nie tęsknię już tak jak kiedyś, ale czasem czuję ten ślad w sercu, jakby ktoś przypomniał mi melodię, którą kiedyś kochałam do bólu. To dziwne, prawda? Że można znać kogoś do szpiku duszy, a potem nie wiedzieć nawet, jak się z nim przywitać. Że można przejść przez ogień razem, a potem nie czuć nic oprócz chłodu, który zostaje po płomieniach.